Kiedy będziemy mieć czas na życie, na odpoczynek, na spotkania z przyjaciółmi? Mózg gorzej przyswaja wiedzę, jak jest zmęczony. Nie dość, że nie możemy rozwijać naszych zainteresowań, no bo nie mamy na to czasu, co prowadzi często właśnie do obniżonego samopoczucia, to jeszcze nie możemy się normalnie wyspać, co też może prowadzić do takiego wykończenia mentalnego. Czuję, że jestem inną osobą niż kiedy właśnie chodziłam do polskiego liceum. Hej, z tej strony Natalia i dzisiaj chciałabym trochę przybliżyć moją historię związaną z JDJ i tym, jak to u mnie wyglądało, dlaczego wybrałam taki system edukacji właśnie i czego się też nauczyłam i to nie tylko tak szkolnie, <laughs> tylko życiowo, więc tak, bez przedłużania, zaczynajmy. <laughs> Okej, więc ja przez ostatni rok byłam uczennicą właśnie w amerykańskim liceum online JDJ iOS i uważam, że był to właśnie bardzo udany rok i bardzo się tak rozwinęłam wewnętrznie i czuję, że jestem inną osobą niż kiedy właśnie chodziłam do polskiego liceum i niż kiedy zaczynałam jakby amerykańskie liceum. I myślę, że właśnie ma to dużo wspólnego no, ze szkołą po prostu, bo kiedy byłam w polskiej szkole, nie byłam po prostu w dobrym miejscu psychicznie i przez to, że w polskim liceum jest przykładana bardzo duża waga do ocen, to nakładałam na siebie taką bardzo dużą presję, żeby być jak najlepsza, żeby sprostać oczekiwaniom nauczycieli, ale to po prostu nigdy nie było wystarczające. I mam wrażenie, że nauczyciele często nie doceniają naszych wysiłków i starań i zawsze trzeba zrobić coś lepiej. I w liceum właśnie mamy 15 przedmiotów i z każdego trzeba się na coś nauczyć. Mamy 8 godzin lekcji dziennie, po szkole wracamy zmęczeni do domu, a i tak musimy się uczyć, bo przecież jest kartkówka, odpowiedź ustna, sprawdzian, praca domowa i w ogóle. No a pytanie, kiedy będziemy mieć czas na życie, na odpoczynek, na spotkania z przyjaciółmi, czy z rodziną, spędzanie czasu z rodziną. I w ogóle, co ciekawe, dowiedziano naukowo, że właśnie dzieci i nastolatkowie potrzebują więcej snu i nie powinny wstawać tak wcześnie, jak wstają do szkoły. I czytałam to w ogóle w książce o zegarze okołodobowym, tak. No. I właśnie myślę, że taka standardowa godzina na wstawanie w liceum to około 6 rano, a często nawet wcześniej, jak ktoś musi dojechać, więc nie dość, że nie możemy rozwijać naszych zainteresowań, no bo nie mamy na to czasu, co prowadzi często właśnie do obniżonego samopoczucia, bo nie robimy czegoś, co sprawia nam przyjemność, to jeszcze nie możemy się normalnie wyspać, co też może prowadzić do takiego po prostu wykończenia mentalnego. I dodatkowo często właśnie ktoś, kto ma dużo zainteresowań, powiedzmy po szkole jedzie na przykład na trening i wraca wieczorem, ale musi się jeszcze uczyć, bo następnego dnia, nie wiem, ma 2 sprawdziany, więc siedzi do 2 w nocy, a potem wstaje o 6, no i cóż, no jest niewyspany. I jak wiemy, mózg gorzej przyswaja wiedzę, jak jest zmęczony, więc No, więc ciężej jeszcze się uczyć po prostu. I uważam, że ciężko pogodzić takie nastoletnie życie ze szkołą i myślę, że nie tak powinno wyglądać liceum. I na pewno nie każde liceum tak wygląda i wiele osób nawet w moim otoczeniu ma pozytywne wspomnienia z polską szkołą. Ale właśnie ja na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że po ostatnim roku polskiego liceum byłam po prostu zmęczona tym wszystkim i nie miałam ochoty na nic. I na pewno to jest też bardzo kwestia indywidualna i zależy od osoby, bo ja na przykład jestem osobą, która musi mieć wszystko zrobione na 100%, więc kiedy byłam po prostu w szkole, a materiału było bardzo dużo, to jedyne co robiłam, to się uczyłam. I wiadomo, dużo osób w liceum nie przywiązuje już tak dużej wagi do ocen, tylko chcą po prostu zdać. No ale uważam, że mimo wszystko nie jest to takie proste, w sensie, no przynajmniej dla mnie nie było. I po roku spędzonym na nauce w amerykańskim liceum online wiem, że tak nie musi być i nauczyłam się, że nauka po prostu może być przyjemna i ciekawa. I właśnie teraz pytanie, jak to się zaczęło u mnie i dlaczego i w ogóle. Więc ja po skończeniu trzeciej klasy polskiego liceum chciałam wyjechać na wymianę do Stanów na ostatni rok, bo planowałam studiować w Stanach, w których w ogóle jestem zakochana po prostu od 2019 roku. No i wszystko już było zaplanowane, ale niestety wtedy właśnie były jeszcze problemy z koronawirusem, więc ostatecznie nie udało mi się jechać na ten rok do Stanów. Ale teraz w sumie mam takie podejście, że widocznie tak musiało być i dobrze się stało, bo gdybym wyjechała, w sumie na pewno nie doświadczyłabym tego, co doświadczałam przez ten rok, więc a to było naprawdę super. Także no wiadomo, na pewno też by było świetnie i miałabym inne doświadczenia, gdybym wtedy pojechała, ale cieszę się w sumie, że się stało tak, a nie inaczej. I właśnie teraz mam takie podejście, ale kiedy rodzice mi powiedzieli, że nie pojadę na wymianę, to byłam załamana i nie wyobrażałam sobie wrócić do polskiej szkoły i pisać polską maturę. Po prostu tego nie widziałam i jakby zawsze nawet jak, nie wiem, ktoś mówił o maturze, czy to w drugiej liceum, czy trzeciej, to ja tak jakoś totalnie nie czułam, że ja będę pisać tą maturę. W sensie, nie wiem, totalnie tego nie widziałam. I dlatego też uznałam, że muszę coś z tym zrobić. No i wtedy trafiłam na JDJ właśnie i w sumie to było przez przypadek, ale myślę, że <laughs> los tak chciał. I wtedy powiedziałam rodzicom, że w takim razie chciałabym chodzić do amerykańskiego liceum, jeśli nie stacjonarnie, no to online. I na początku nie byli za bardzo przekonani, bo właśnie uważali, że nie miałabym kontaktu z rówieśnikami, co jest w ogóle mitem, <laughs> bo mogę z pewnością właśnie powiedzieć, że przez ostatni rok miałam więcej kontaktu z rówieśnikami niż kiedy chodziłam do polskiej szkoły. Bo kiedy, nie wiem, uczyłam się w domu, miałam więcej czasu, przez co mogłam chodzić na dodatkowe zajęcia, co było zazwyczaj równoznaczne z poznawaniem nowych osób. I oprócz tego myślę, że warto wspomnieć o tym, że w American High School są różnego rodzaju social clubs, do których każdy może Dołączyć i poznać osoby z całego świata, które są właśnie w tej samej szkole i wymienić się doświadczeniami i ogólnie po prostu porozmawiać i się poznać. Ja na przykład jestem tego typu osobą, że mnie jest zawsze wszędzie dużo, mam mnóstwo pomysłów i cały czas chcę próbować czegoś nowego. To powiedziałam rodzicom, że na pewno nie będę mieć problemu z tym, żeby mieć kontakt z osobami, z ludźmi, po prostu z rówieśnikami. I w końcu udało mi się ich przekonać, no i zaczęliśmy jakby załatwiać procedury rekrutacyjne. I we wrześniu zaczęłam szkołę i przez następne właśnie około 9 miesięcy uczyłam się i ostatecznie skończyłam pod koniec maja. I jeśli chodzi o czas nauki, to jest to bardzo indywidualna kwestia, bo jedna osoba może zrobić cały materiał w 5 miesięcy, a inna w 10. I wydaje mi się, że ja miałam wszystko tak rozplanowane, że 9 miesięcy było tak idealnie, nie musiałam codziennie robić wszystkiego tak na wariata, tylko na spokojnie do wszystkiego podchodziłam. Czasami jednego dnia spędziłam sobie 2 godziny na naukę, czasami 5 i rzadko było tak, że nie wiem, na przykład planowałam sobie naukę godzinowo, raczej wyglądało to po prostu tak, że na każdy tydzień planowałam, co muszę zrobić z danych przedmiotów, typu na przykład US Government to trzeci unit project na przykład. I myślę, że nauka w domu bardzo dużo uczy pod tym względem, że sami ustalamy sobie plan lekcji, nikt nam tego odgórnie nie narzuca. I wiele osób uważa, że nie dałoby rady uczyć się w ten sposób, bo nie są wystarczająco zmotywowani, ale właśnie myślę, że chociażby rok w takiej szkole bardzo dużo by dał i nauczył tej właśnie motywacji, no bardziej może dyscypliny, po prostu samodyscypliny. I na pewno oprócz tego, że jest to amerykańskie liceum i wszystko jest po angielsku, więc na pewno poziom angielskiego bardzo wzrasta, to uczymy się no właśnie tej samodyscypliny, która może być nam potrzebna kiedyś, jak będziemy pracować albo na studiach. I w sumie będąc w amerykańskiej szkole czułam się trochę tak, jakbym miała swoją <laughs> amerykańską firmę i codziennie musiała załatwiać sprawy z nią związane, bo miałam takie swoje biuro, czyli mój pokój. I nikt mi nie przeszkadzał, robiłam sobie notatki albo projekty, czasami szłam się uczyć do kawiarni, co miało taki swój klimacik. Także no, zalety amerykańskiego liceum i to, czego się nauczyłam, to jest po prostu temat rzeka, więc na pewno będę jeszcze o tym rozmawiać <laughs> dużo, ale tak, na dzisiaj to tyle i mam nadzieję, że powiedziałam wszystko, co chciałam powiedzieć o tym, czego się nauczyłam i właśnie o zaletach. Także tak, to tyle. Jeśli byłyby jeszcze jakieś pytania, to oczywiście chętnie odpowiem. Także tak, ale na dzisiaj to tyle, także dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Pa, pa!